Dobry, dobry. Jak tam żyjemy?
Dobrze.
Zobacz, uśmiechnięty by.
Pojechałem, poszedłem po kawę, bo, bo dużo gości będzie dzisiaj, to idziemy pić kawę.
<laughs>
Mocną kawę.
Idziemy pić kawę, bo też nie piłem.
Po mocną kawę. Nie, ja powiem inaczej, na pewno coś tam szedł dosypać do tej kawy, nie?
No. Popadało?
No, dwa litry.
Tak, widać, że tutaj tak... Y, to nie jest to...
Wkurzony jestem, bo wczoraj obiewało ładnie, już dziewiątka była na koniec tego dnia, z ręki, ale teraz dopadało.
Nie... Nie... Powiem tak, y, żniwowa pogoda to, to, to nie jest dzisiaj.
O.
Słuchaj, nie wiem co, ale ci powiem, że miejsce na buciki dobre. Nie, ale powiedz mi jedno, ty jak śmigasz tak sto na godzinę, to te buciki nie zwieje?
Nie wyleczę, nie wyleczę, normalnie.
Nie wylecę. <laughs>
Cześć, cześć, witam.
No.
Kto pilotuje? Już obydwaj macie wprawę, nie?
Dawaj, no po, zobacz, główny, główny gwiazdor.
Jak będzie Piotrek najlepiej? Chyba tutaj cofnąć na wprost wziąć, co?
Nie, Dawid niech to ten.
Co?
A ile on ma wysokości?
cztery dwadzieścia.
A ja mam cztery trzydzieści trzy.
Czyli z rozpędu.
Ale jesteś rozsunięty?
Jest, słuchaj, jest rozciągnięty, jest dwadzieścia ponad metr.
No. O, to robi, robi, robi.
Ostatnio był u Ciebie rozbicie jakim? pięćdziesiąt dwa, czy...
pięćdziesiąt dwa miałeś.
pięćdziesiąt dwa gdzieś.
No, to jest krótki bez rozciągania i było na pilocie, pamiętasz?
A tu nie ma? Kurde.
No jest pilot.
Ale jest rozciągnięty ponad długość.
No to też, no.
Nie złamiesz dwudziestu metrów, nie złamiesz.
No dobra, nie ma, nie ma opcji.
Znaczy wiesz co, cofamy i możesz próbować.
Słuchaj, słuchaj, zawsze możesz spróbować.
Słuchaj, jak on będzie operował.
Może i najlepiej tutaj się rozłożymy.
Proszę?
Tu się rozłożymy.
Na asfalcie, będzie twardo.
No.
Tu, na szóstce.
No jak chcesz.
Blisko tego i tyle, nie?
Dobrze, tak. Po pytanie, jak się przytulisz na tej równiejszej części, to tu sobie auta by przejechały, nie?
Przyjadę. Przyjadę, przyjadę.
Mieszczą się, nie? Adrian, ale te ogrodzenie widzę, że przygotowałeś tu specjalnie, wiesz, ten, ten płot, nie?
Gwiazdy. No. Pod korbanka. Tak, pod korbanka.
No, pod, pod korbanka.
Daj, daj na tego pilota jeszcze. Zobacz, czy wszystko działa.
Pokaż, no jak to... Hamulce masz?
Mam!
Masz, jak to masz?
Wyrobisz się?
No.
Naprawdę.
A, widziałeś?
Fajne?
Ale słuchaj, tam jest taka mała ereczka, znak za, zastrzeżony, nie? I, i obok napisane Made in Korbanek. A?
Ale kurwa, że wam to się stało?
No, tak chciało się.
Tak?
Pla, pla, plastyka my poszukali ładnego i kurna wyplastusiał.
Zajebiście to wygląda. Ładnie to wygląda. I ono chyba zostanie, co?
Ja widział? No.
No.
A naklejki?
A powiem ci więcej, mamy takie same naklejki na ładowarkę.
No.
Co ty gadasz?
A ja. A widziałeś? Nie spodziewałeś się takich gadżetów.
Nie, nie.
A?
Takie to gadżety.
Fajne, fajne. Ja lubię takie naklejki ostatkowane towary.
A? A, cześć. Adrian? Ale tutaj on z tego placu pod górkę to szarpnie ją na pusto?
Nie wiem, ile ona waży sama? osiem ton? Czy więcej?
O, lekko. Pod dziesięć.
O kurwa. Dobrze, że mamy suche pola, nie?
I, i równe.
Ale mój...
Ty, a dzisiaj popadało trochę, to nie jest aż tak sucho.
A mój znajomy mówi ten, że przyjedziemy do mnie, ale ja mam trochę mokre, nie?
No. No.
No, ja mówię, wiesz, ale jak się zaj... zakopiesz się, to zawsze podjedzie ktoś i wykiprujesz i wyjedziesz, nie?
No, to znaczy?
<laughs> Tyle dobrego, nie? A, to mówi, dobrze będzie, nie?
Tyle dobre. Musi być dobrze.
No bo z przyczepą jak się utopi, to koniec, trzeba ładowarkę wyciągać albo no...
No. Tak, tak, bo inaczej się nie da, nie? Ile ci tam rzepak daje jakoś liście? Plus minus.
Słabo, trzy, od trzech do trzech i pół tony.
A to dobry plon jak na ten rok. I mało tego, na większości...
No u nas, na naszych rejonach to zazwyczaj były takie czwórki, to takie, no, takie de delikatnie łapiące.
Ale, ale wiesz, co mnie fascynuje, że na cięższych glebach lepszych jest gorszy plon, naprawdę, niż na słabych.
No.
Wszędzie. U nas teraz na gospodarstwach, no dokładnie, pszenno, buraczano, rzepaczano.
U nas są pola rzepakowe, nie? W okolicy. Bardziej rzepakowo pszenżytnie. <laughs>
<laughs> Rzepakowo-żytnie.
No. Wy, wy zrobili, nie?
Dotarliśmy. Nie wiem.
Ładnie, nie?
Czytam.
Czy to?
Czy ta wartość maszyny teraz razy dwa?
Wiesz, to co jest.
Wagę ma?
No a jak?
Ja pierdolę, o to chodzi, nie?
No zobacz, są ładnie sen sensory.
Mało tego, wpisujesz pola poszczególne, tamto pod lasem, przy rzece i tak dalej.
Tak?
Mało tego, wpisujesz ciężarówki, pojazdy, które odbierają, czyli nie wiem, jakiś tam Krzysiek, Franek, Zenek i tak dalej.
Mhm.
Po numerach rejestracyjnych z reguły tak to się odbywa. Jeżeli konsekwentnie będziesz klikał każdorazowo, to na koniec dnia czy na koniec sezonu sobie listę tworzysz i wiesz, że z tego pola tyle zboża przyjechało, ten kombajn numer dwa skosił tyle i tyle, a samochód ciężarowy, który odbierał wanienka, nie wiem, numer trzy powiedzmy, wywiozła ci tyle.
I całe... Dokładnie. O.
Takie buty.
Takie gadżety.
Większą powierzchnię komory niż nasza wiata.
No tak, tak będzie, tak będzie.
Zadaszona. To będzie wiata przenośna, no.
Tak będzie. <laughs> Taki wóz drzymały, nie? A to się dzieje. Te, ale pogodynka nawet się zaczyna robić.
No ale zimno, kurde. No, temperatura do schnięcia słaba. dwadzieścia stopni.
Wiesz co, no ale no miejmy nadzieję, że, że te słonko zacznie tu coraz mocniej przebijać.
Jak schodził ze sprzęgła i tak podjechał, czyli troszeczkę koników mu uciekło przy podjeżdżaniu, a miał załączone na wolnych obrotach. Uuu.
Mówisz o tym dziewięć i dziewięć, nie?
No, umierał
No,
To takie zapotrzebowanie jest do tego?
człowiek momentami.
O, jak to ma całą skrzynię w dwie minuty wypróżnia, tak?
To na tysiąc jest?
Nawet poniżej, ten to poniżej.
po, poniżej. Słuchaj, ten duży czterysta, no czterysta trzydzieści, gdzie jest czterdzieści trzy metry sześcienne, a jak dobrze zasypane zbożem, to po trzydzieści pięć ton.
Ale nie twoim ciągnikiem.
To ile? dwie minuty dwadzieścia?
Nie całe.
Niecałe nawet. Kukurydzy dwie dwadzieścia, gdzie kukurydza idzie wolniej.
No,
Zaczepy będzie trzeba przełożyć.
Eee, on za stodołą wczoraj nie chciał już odpalić.
Tak?
Chciał się powiesić. <laughs> Jak dowiedział się.
<laughs> Nie dziwię się, słuchaj, że obleciał go strach.
No. Przyjmowanie mocy katalogowo dwieście koni, tak?
No nie. Żeby to tak obsłużyło, <clears throat> no zresztą Andrzej, Andrzej powie do, dokładnie.
Znaczy to, żeby sprawnie tego typu maszyna, ona musi być tak. Kiedy musi być? Szybka przy wyładunku i w transporcie w polu. Potrzebujesz konie, jak z drugiego końca pola, załóżmy po poprzeczniaka chcesz dojechać do całego tego łańcucha samochodów, które odbierają, no to musisz sprawnie, to potrzebujesz kucyki do tego, żeby uciekać.
Tak, a żeby wiesz, załadowano.
Po polu dwadzieścia, trzydzieści, wczoraj z tą trzyośką na tych piachach tam, e, lekko pod górkę było, no tak dość, z dziewięć trzy dziewięć i on tam osiemnaście dziewiętnaście na godzinę, no ale trzydzieści ton było towaru.
No. I więcej. Ponad nawet. Mówił mi rekordowo na koniec, jakbym trzydzieści dwie tony miał, nie? To zobacz, i on dwadzieścia na godzinę to co mówiliście rozpędził, czterystukonny ciągnik, nie?
A tu też trzydzieści ton wejdzie?
No tu mniej, nie?
Nie no, to jest mniejsze o dziesięć metrów sześciennych, to musimy brać pod uwagę.
Tak.
Ale co tam mieli, kosili?
Y, pszenica.
Pszenicę.
Pszenicę?
No.
No ale ile ona ma? trzydzieści, yy, trzydzieści cztery.
trzydzieści trzy metry sześcienne.
Tak, tutaj.
No to zero osiem można przeliczyć sobie.
No.
No.
No to gdzieś będzie dwadzieścia pięć ton.
No, powinno może niecałe.
Y, powiem tak, y, to jest idealnie na, prze-, na przepisowo wanienkę zapakować.
Na wanie.
Idealnie.
Problem polega na tym, że wielu operatorów, jak masz zakamarki i tak dalej, że...
trzydzieści pięć metrów, tak?
trzydzieści trzy.
Tak, trzydzieści trzy.
trzydzieści trzy.
A, trzy.
Weź trzydzieści trzy razy zero osiem.
No dwadzieścia sześć.
No, no to powiem tak, a nigdy też wiadomo, z meniskiem wypukłym się nie sypie, to jest idealna łódka przepisowo, którą można puścić na drogę.
Przecież to będzie miał problem ten ciągnąć to. Na...
No ciągnąć to nie tyle, ale najgorzej ten wałek do wysypywania, nie? To mocy potrzebuje.
No to... A klapy są podciągnięte na maksa?
O, hydraulicznie się reguluje. To zamyka i tylko po trochu się podnosi, więc na spokojnie.
Aha. A, no to dobrze, no to jeszcze będzie mógł tego, bo go zadławi od razu. Bo to potrzebne jest z dwieście pięćdziesiąt koni do tego przynajmniej.
No wczoraj jak byliśmy taką trzyosiówką, ona jest tylko metr dłuższa, to trzysta dziewięćdziesiąt i siadało.
No. O, to po co to było takie duże? To dwadzieścia jeden metrów wystarczająca była, tak żeby po, pokazać, potestować.
Tak.
Przecież ona sama waży chyba z dziesięć ton, co?
osiem i coś. siedem chyba dziewięćset.
A, siedem dziewięćset?
No, nie jest taka ciężka wcale, nie?
Eee, no to tam przyczepy.
Andrzej, ona ci ucieka do tyłu, ta przyczepa.
Przecież ta y, rura żmijki to jest chyba...
sześćset.
O jest, o jest.
Co?
Tak. I ty to wiesz, że to jest y, prezent od, od widza?
Da radę? Kur... Nie, oczywiście, oczywiście żartujemy.
No. Jest zgrabna, jest, jest idealna.
Jednak, zresztą, Marek, co ja ci będę mówił? Powiedz sam. Kwestia użytkowa dzisiaj też cholernie się liczy, ale jak się wydaje, te ciężkie pieniądze musi też oko cieszyć, nie?
No. No. Tak. Tak.
Jak ja to mówię, może to nie jest odpowiednie słowo, ale maszyna musi mieć ten seksapil taki, wiesz, że pod...
Tak. No. No. Tylko wiesz co tam jeszcze? Tam trzeba by było yy, zmniejszyć czułość, bo wiesz, my przyzwyczailiśmy ten sześćdziesiąt dwa dwadzieścia na linkach, to fajnie, a tu to trzeba tak, kurde, tak delikatnie, bo to szy-, za szybko tak by się
No. Mm. A, tak, tak. A tu, a tu agresywnie. Tu wygląda.
To, to i ten papier musimy oderwać i wtedy te literki zostaną na folii.
wstrzeliła tutaj. Zresztą yy,
Tylko dobrą folię oderwij.
Wiesz, że tego, że akurat byłem i komentowałem te licytacje, co tam mieliście mniejszą taką ubogą wersję i,
Czekaj, no.
Mhm.
i pisałem.
I to powinno być tak, nie?
I to powinno być tak, więc to oderwiemy i przyłożymy sobie, żeby po trochu odklejać, wiesz?
Czekaj.
O, i teraz byśmy musieli przyłożyć chyba, Michał, już wiesz?
Ale żeby to, tylko, że, no właśnie.
I po trochu będziemy prosto, żeby nam to wyszło.
Poczekaj, a po długości, czy by bardziej tam?
Nie, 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 bo tu już mam naklejkę tą ostrzegawczą.
Dobra.
Prosto. Nie wiem, czy nie trochę niżej, Michał.
To żeby pociągnie.
Bo zobacz. To idzie tak pod, delikatnie pod kątem.
Tak.
Tak, tak może troszeczkę.
Będzie ok?
Tak jak teraz, no.
Panie Marku, będzie ładnie?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Będzie fajnie, no.
Mhm.
Tylko, tylko.
Elegancko. Yy, o, Bartosz Bergmann jest, yy, no, on cały czas myśli, że tam jest silnik B M W.
Aha. Kurwa, poszedł jak autostradą.
<laughs> Mówi, dlaczego tak dużo pali? Ja mówię, no nie, nie te.
Ale ci muszę, Mareczku powiedzieć, mi samemu się podoba to, nie?
No pięknie, no ładnie to jest, nie?
Ale nie, ale kurwa, naprawdę robi robótkę.
No ładnie.
I to tak po kolorystycznie, powiem ci, zlewa się, nie?
No.
To takie, nie, że to jakoś się tam e, tak e, wpada tu niefrasobliwie, tylko jakby miał być.
No. No wiesz, a może... Be...
Ale gdzie ten rolnik z Hollywood?
Ja tam będę...
Brakuje, brakuje.
Gdzie ten rolnik scho- gdzie ten rolnik?
Ale ja to tak będę zachwalał, zachwalał. Może zostanie wtedy.
<laughs> Może, nie?
Nie.
Idzie. <laughs> Na niej nie czuję. No i wjeżdżamy od tyłu. Ciekawe, czy tu się pomieścimy.
Ciekawe, czy pod drutami przejdzie.
O, o, myślisz, że nie przejdzie? <laughs> Będzie ciekawie.
Jakiś klocek byśmy musieli jeszcze założyć, nie?
Mam.
A ogólnie u was w rejonie przyczepy przeładowcze są spotykane, czy tak średnio?
Nie, mało, mało. Niemcy tylko mają te duże spółki. Stosują wtedy do zboża, a na wiosnę do nawozów.
To tutaj właśnie też jest taka opcja, że możesz sobie ścianę postawić i...
Coś tam owiewa, ale temperatury nie ma, nie?
Mhm. No.
dwadzieścia pięć jakby było, to by fajnie to było.
Ciepło nie jest. Jak zawieje, to...
Jak zachodzi daleko, nie?
Wiesz, nie masz teraz podłączonej skrętnej osi, to też jest dużo gorzej. A tak w okolicy żniwa zaczęły się na dobre, czy wy jesteście jednymi z pierwszych?
My pierwsi, tak. Ciężko, każdym mokre, ciężko, żeby to kosić, co chwilę pada. Chyba najwięcej rzepaku mamy ściągnięte. No Niemcy tam pościągali dużo, nie? Ale oni mokre kosili piętnaście procent, słyszałem. Rzepak, nie? Zjechać tędy?
Mówisz, że się nie zakopiemy?
Czy tamtędy lepiej? Nie wiem, zakopać się nie zakopiemy, ale błota wyciągniemy.
Cytując historię, klasyka, ty lubisz takie akcja na dwa, wyciąganie, topienie się ciennikami.
Akcje.
Chodzi od dołu, nie? Ta woda. A to przecież nie ma łąki.
Andrzej, co to za spaghetti tutaj robisz?
Cała masa kabli, tu mamy rozwiązanie takie podstawowe, pilot box, mamy system wagowy na osobnym terminalu G T pięćset sześćdziesiąt, no i stąd tyle tych kabli. Wszystkie te funkcje normalnie na dzień dzisiejszy możemy przez izobus podłączyć, no ale tu było takie życzenie, że tak ma być, no i, no i tak jest.
O, halo!
Cześć!
Cześć, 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 Adrian.
Co tam?
A co ty, to, co tu się powiedziało, kurna? Tak, tego jak ostatnio byłem, to i nie było tego.
No sklep nasz internetowy. No nie było, nie było.
Ale powiem ci, profeska.
No trz- dwa lata temu byłeś u nas?
Akurat Tak, tak, tak.
Byłeś. No chyba dwa lata temu.
Z Bergmanem, z rozrzutnikiem pięćdziesiąt dwa dziesięć, ten wiesz, na, na Isobasie i to...
Tak.
A się pozmieniało dużo u ciebie, bo i tam kosteczka się pojawiła, i kurna, i sklep, i e-sklep, kurna, i lada obsługowa tutaj do pakunków i tak dalej, biuro pełne, widzę, wszystko nowocześnie.
No to jest u Marka inwestycja. No.
A powiedz mi, y, jakie, jakie wy tu macie gifty?
Mamy swoje wszystkie te koszulki, b- bluzy, polarki, jakieś tam czapeczki.
Ja? Aha, okej.
Dodatkowo tutaj mamy miodek od naszego pszczelarza.
O, to jest dobre.
Miód.
Zdro-, zdrowotności, dla zdrowotności, ale ty, a taki wzmacniany?
Mhm. Proszę bardzo. Nie, bez tego, bez tego, nie.
Nie, nie. To jest dla babci, dla dziadka miodek, tak?
Może sobie do herbatki y, pięćdziesiąteczkę, pięćdziesiąt gram, nie?
<laughs> Do herbatki. Aha, aha, aha.
I pić tak na, na jesień, nie?
I pić.
Już.
To ty trochę tak podobnie widzę, jak u nas też tych gadżetów jest też taki, kurna, e-sklep zrobiony, nie?
Mhm. Tak, tak.
Ale to głównie wysyłkowo idzie przy...
Tak, wysyłkowo, no i tak jak dużo osób przyjeżdża, nie?
Ale też, przy... też przyjeżdżają trochę? Przyjeżdża.
No w okresie właśnie letnim to jest dużo, a mamy na ten nawał pracy i po prostu nie jesteśmy w stanie poświęcić czasu, nie?
Aha. No, też nie. Mhm.
Dla wszystkich.
Okej. Nie, no to jest tego tu sporo. Fajnie, fajnie ci powiem, to, to, to wygląda wszystko. A to pewnie ludzie przyjeżdżają jak e, nad morze wakacyjnie albo, albo z morza i tak e, po drodze wstąpić.
Tak, albo nad morze jadą, albo z morza wracają. I to mówię, główna atrakcja e, do nas przyjechać, nie? Jak to mówią, być e, u papieża i nie odwiedzić papieża.
Aha. Oj, no dokładnie. Ale modlą się też tu? Nie, nie. <laughs>
Nie, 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 tutaj nie mamy takich tych pielgrzymek takich.
Okej, okej. O, tak.
Wielokwiatowy i rzepakowy ci dam.
O, O, gdzie ci powiem, nama, namasz, ale by sparafujesz mi za chwilę, dobra?
W ramach współpracy to ode mnie.
Sparafujesz mi tutaj za chwilkę. O, ale ładny ci powiem, konkretny miodek. No, to trzeba tu wpatrzeć.
Nie ma w ogóle u nich.
Pokaż to, wino. O, ładnie, kurde, jak żonie pokażę, to, to się ucie...
O kurde, to ty... To,
O, i jest, kurde, nasz Mareczek, cześć, rolnik.
ty, to co ty tam kupujesz?
Rolnik? No jak co kupuję? No musi być sparafowany. Ja mówię, żeby było sparafowane, on mówi, czy sparagonowane. Nie, bez paragonu mówię.
Jeszcze, jeszcze musi być tak.
Jeszcze, tak, nie, nie krzywo. Ale no, za darmo, dokładnie.
Za darmo! No.
Podpisz się tutaj rolnik z Hollywood.
No, co?
Nie, ja nie umiem. Dobra.
R
Nie, nie, ja nie udzielam tych.
Co? Nie, ale
R H
Nie, nie, nie.
R H.
R H plus. <laughs>
R H plus.
To tylko jeden, jeden zrobiłem ten podpis po to, żeby on miał wartość.
Ale słuchaj. Ale, ale Mareczku, miło było cię gościć na odległość na, na też na naszym sklepie, na licytacji, nie?
No, oczywiście.
I mówię, zaraz jak u nas licytacja, to wskoczyłem tu do Adriana zobaczyć, mówię, czy też tu coś licytuje?
No. No, o patrz, z uśmiechem dostałeś.
Jest. O kurde, zobacz. No jest no, wielki, kurde, po, wielka podziękuwa. Słuchajcie, widzimy się niebawem, bo żniwa zaraz ruszą pełną parą, rzepaki ku końcowi.
Tak. No. Mhm. No.
Spotykamy się na zbożu, nie? Jak...
Oczywiście, bo w rzepakach nie ma co pokazywać, rewelacji nie ma tak jak w Polsce, do trzech ton sypie i do widzenia.
No. Do, dokładnie, nie?
No.
A dzisiaj nawet jakiś eko będziecie robić, nie? No.
O, dokładnie tam jedzie dokończyć to, co przed, co go deszcz tam zastał, to jedzie dokończyć i później na wieczór jeszcze jak wpadnie, to, to może coś u nas uda się ukosić, a raczej na jutro, ale i tak jeszcze rewelacji nie ma, wilgoć trzyma powyżej dziewięciu, nie?
Jasne. Dokładnie. Mareczku,
Zielony badyl jest i
No.
no ja się wzmocnię miodkiem, minie kilka dni, po, po dobrym tutaj
ciężko to, żeby zeszło.
Tak.
na, napitku wracam do was na koszenie yy,
To...
No, taka będzie akcja większa w większym gospodarstwie, podejrzewam, że wtedy będą i ciężarówki i ta przyczepa będzie miała, będzie można pokazać efekt tej przyczepy, bo tak to u nas jest za dużo rozdrobnienia.
pszenżyta, ja. Tak. No. Tak, tak.
E, wiesz, ono by było dobre, jak kosiliśmy jęczmień zimy. Tam było osiem, osiem pięćset pięćdziesiąt na tym dużym kawałku i tam by ona się sprawowała.
O, o, o. I, i tam by pokazała się w pełnej swojej okazałości.
A dokładnie. A teraz to rzepaki są porozdrabniane,
Tam nie, od... nie nadążali odbierać.
No.
to on by musiał nakosić dziewięć hektarów na, na nią, no to trzeba by było do skupu już jechać.
Tak, tak, tak. Do, ale to masz rację, bezpośrednio, bezpośrednio, nie?
No bo bez sensu, ta, bez sensu przeładowywać, nie?
A zresztą to jest załadować taką przyczepę przy małej wydajności, to jest połowę dnia pracy prawie, nie? I jak nic, nie?
Tak, tak. A jak będzie, wiesz, jęczmień pokazał wydajność pszenżyto, też będzie w tych granicach sypało, e, podejrzewam.
Tak, tak, tak.
No i poleci na duże gospodarstwo, na trzy kombajny taka akcja.
O, i o to chodzi.
E, mają być tam trzy ciężarówki na drodze stać i to będzie dopiero efekt pokazania.
To będzie w pełnej okrasie,
sto
Tak.
Mareczko. I to masz...
czterdzieści hektarów pszenżyta.
Tylko mi się wydaje, że będzie trzeba e, przeczepić chyba ciągnik do ich większego, e, bo tam...
Mhm. Większego. Żeby on mógł większe prędkości rozwijać na polu też, nie?
No, on...
Nawet y, mogę powiedzieć, że specjalnie zakupili większy ciągnik.
No. No.
Mają?
Pod to.
No, we wtorek jedziemy odbierać i też będę nagrywał.
Co ty mówisz?
Jak będzie padać.
A, no to będzie trzeba przestroić, pewnie.
A, a, ja, a jaka moc mniej więcej?
E, trzystu konnego.
A to, ale to, słuchaj, widzimy się zatem na zbożu, trzymajcie się chłopaki, lecimy do przodu.
O, i to będzie dopiero ciągło.